Kot i stary szczur. Czytałem kiedyś bajkę, ale gdzie? Nie pomnę. Było kocisko ogromne, ostrymi zbrojne pazury, zwierzę straszliwe i zdrajca bez czoła, chytry, drapieżny, na milę dokoła znały go myszy i szczury. Nad wszelkie wynalazki, nad pułapki, samotrzaski i nad zatrute łakocie, dotkliwsze mysiej hołocie wyrządzał psoty ten kot nad koty. Widząc, że płochliwa rzesza, choć głodna, lecz zdjęta trwogą, nie śmie z nory stąpić nogą, hultaj z pułapu się zwiesza, głową na dół, a pazury zaczepił za jakieś sznury. Myszy w śmiech z kota, pewnie kogoś zadrapnął, w kuchni zrobił szkodę, skradł ser lub pieczeń i za to w nagrodę wisi niecnota. Ha, łotrze, przyszła kreska i na ciebie, będziemy tańczyć na twoim pogrzebie. Tak szydząc, śmielsze z nór, z dziur się wychylają, biegną, wracają, wreszcie całą zgrają skaczą na środek. Wtem bęc, pękły sznury, wisielec ożył i z góry, jak piorun, na myszy spada, szarpie zębem, łapą goni, chwyta, dusi i zajada. To fraszka, rzecze, znam ja sztuk niemało, od moich figlów nic was nie uchroni. Zginiecie wszystkie, jak rzekł, tak się stało. Wkrótce znów myszki odrwił kot przebiegły. Ubielił się, w mąkę schował i tak na zdobycz czatował. Płoche stworzenia zdrady nie spostrzegły. Szczur tylko, co na wojnie gdzieś ogon postradał, stary szperacz, chleb z pieca niejednego jadał, patrzy i czeka. Wreszcie z daleka tak się do kota odzywa. Znam cię, ziółko, żeś pokrzywa. Ja widzę, co tu się święci i twoja biała postać wcale mnie nie znęci. Bądź sobie mąką, ja głód cierpieć wolę, lecz nie dam się wywieść w pole, a zatem do zobaczenia. I rzekłszy to, czmychnął gładko. Ten szczur miał rozum. Wiedział z doświadczenia, jeżeli ostrożność bezpieczeństwa matką.